Już nagrywa. Trzymaj. No i jest. Tylko tu jest ten. Tu jest, tylko żeby nie zasłonił, bo o, widzisz, nie? I się nagrywa teraz. To chodź na
Zapraszam wszystkich, wszystkie drużyny. Poprosimy pana starostę powiatu wałeckiego tutaj do nas także.
Tam zobacz.
Zapraszam wszystkie grupy tutaj bliżej do mnie.
Nie zasłaniaj się pazurem, bo tam jest obiektyw. O, tak lepiej.
Zapraszamy się, ustawiamy się.
No nagrywaj!
Gorzowską grupę także zapraszamy.
Jedź wszędzie, gdzie się da.
Czekamy jeszcze, proszę Państwa, na wszystkich.
A później podlinkuję na YouTubie, to będzie. Chodź.
Zapraszam jeszcze raz, ja wiem, że niektórzy tutaj wybyli na chwilkę nad jezioro, ale zapraszam wszystkie osoby, które uczestniczą w grupach militarnych tutaj przed scenę.
Prosimy o wyłączenie muzyki. Generał Mariusz Staroń w tej chwili zrobi odprawę wszystkich, co prawda oczywiście, proszę Państwa, przepraszam, niektórzy są jeszcze nad jeziorem, ale dotrą do nas. Także przekazuję panie generale mikrofon.
Grupę na komendę baczność! Na prawo, patrz! Panie burmistrzu, melduję grupy rekonstrukcyjne gotowe do otwarcia trzeciego pikniku militarnego w Strzalinach.
Kochani, wielkie brawa!
Grupę na komendę spocznij! Do grup rozejść się.
Chwileczkę, chwileczkę jeszcze. Dobrze, dwa słowa. Oczywiście zakończona zostało otwarcie musztra przed piknikiem militarnym. Prosimy bardzo o zabranie głosu pana burmistrza Krzysztofa Harę i starostę powiatu wałeckiego pana Bogdana Wankiewicza, którzy są, proszę Państwa, patronami tej imprezy od samego początku i wspierają tę imprezę po to, żeby promować nie tylko powiat, ale także szczególnie gminę Tuczną, która jest przepiękna i ma przepiękne walory i historię. Proszę bardzo.
Dziękuję, panie dyrektorze. Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie przyjemnie witać tak owocne grupy, które zgromadziły się w Strzalinach. Na początku chciałbym jeszcze podziękować wszystkim tym, którzy dzisiaj przybyli i z nami chcą dzisiejszy dzień spędzić. W szczególności grupom, bo jest was bardzo dużo, co rok to więcej. Także mieszkańcom Strzalin, No, myślę, że tutaj Stowarzyszenie Strzała też by się nie odbyło, czyli Stowarzyszeniu Strzała, wszystkim mieszkańcom i wszystkim tutaj zaproszonym gościom, a także tym, którzy tutaj przybyli, życzę, żeby ten dzień był jak najbardziej udany.
Panie Burmistrzu, szanowni mieszkańcy Tuczna oraz wszyscy goście, którzy przyjechali do Strzalin, panie i panowie. Jesteśmy wielce zadowoleni, nawet szczęśliwi bym powiedział, że zechcieliście przyjechać właśnie tutaj w te przepiękne tereny, do Strzalin, do gminy Tuczno, bo tak jak powiedział pan Piotr, faktycznie jest to enklawa w naszym powiecie, jest tu prześlicznie, przepięknie, ale oprócz tej wspaniałej przyrody, natury, to również mamy umocnienia z okresu II wojny światowej. Myślę, że te spotkania militarne tutaj właśnie w Strzalinach będą kontynuowane również w latach następnych i rozrosną się już do takich rozmiarów, że będziemy musieli logistycznie nad tym bardzo dobrze popracować. Już dzisiaj widać, że jesteście bardzo mocną grupą i coraz więcej gości, turystów przyjeżdża, wiedząc tutaj do Strzalin, wiedząc o tym, że taka wspaniała impreza się odbędzie. Pozwolicie, że wspólnie razem z panem burmistrzem otworzymy ten piknik. I panie burmistrzu, proponuję, żebyśmy razem wiotę, wiotę, żeby się gdzieś tam nie rozeszło, spróbowali to zrobić.
Na trzecim piknik militarny w Strzalinach ogłaszamy za otwarty.
Trzeci piknik militarny w Strzalinach uważamy za otwarty. No może tak nie wyszło, jakbyśmy chcieli, bo nie ćwiczyliśmy.
Panie starosto, panie burmistrzu, zostańcie jeszcze na miejscach, może tak króciutko przedstawimy, zanim koledzy się tutaj rozejdą. Grupy poszczególne, może zacznę tutaj oczywiście Ochotnicza Straż Pożarna z Tuczna, ale tutaj pan Stanisław, chciałbym nadmienić, że poszukanie tych wszystkich rzeczy, które tutaj się dzieją na dzisiejszej imprezie, to oczywiście tutaj koleżeńska, poznałem pana Stanisława kilka lat temu i to on właśnie tutaj te wszystkie kontakty mi pomógł znaleźć, ludzi poszukać, którzy właśnie tutaj przyjechali dzisiaj do Strzalin, aby brać udział w tej przepięknej imprezie, w tym trzecim pikniku. Panie Stanisławie, kilka słów o swojej grupie, skąd przyjechaliście, ilu was dzisiaj jest?
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich, witam. Jesteśmy grupą Sokół Włodzyn. Jest nas tutaj w chwili obecnej 51 osób, a grupa nasza istnieje już 12 lat. Co mogę jeszcze powiedzieć? Jesteśmy kontynuatorami starej tradycji przedwojennych grup młodzieżowych.
które miały taki profil sportowo-militarny. Grupa nasza właśnie kontynuuje, tylko przeszliśmy na motocykle i samochody, ale ten duch patriotyczny w naszej organizacji typu Sokół istnieje do dziś. Także życzę Państwu, żeby spojrzeć na nas z perspektywy takiej, że mimo, że jesteśmy w starszym wieku, ale jako patrioci również doceniamy i bawimy się tak jak młodzi. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję panie Stanisławie. Druga grupa, proszę Państwa, to też zbieg okoliczności. Poznałem pana szefa tutaj grupy militarnej Moto Armia z Wałcza. Także podziękujcie im brawami za tą pomoc, za te pojazdy, bo to są naprawdę wielkie pieniądze, a dzisiaj mamy, proszę Państwa, dzisiaj naprawdę za niewielkie pieniądze możemy tutaj tą atrakcję mieć na dzisiejszej imprezie. Kolejna grupa, proszę bardzo.
Witam serdecznie. Jesteśmy <clears throat> z Czaplinka. Jesteśmy bardziej pasjonatami niż jakąś zrzeszoną grupą. No i myślę, że będziemy tutaj co roku do Was witać. Dziękuję.
Przydali się, proszę Państwa, dzisiaj podobno nikogo na posterunku nie było, ale koledzy zabezpieczali cały korowód. Kolejni, proszę Państwa, tutaj nie ma wszystkich, tak jak powiedziałem, grupa wyszła troszkę nad jeziorko. Jacek, który też tutaj dużo włożył wkładu, jak zwykle internet pomógł w komunikacji. Jacku, kilka słów na temat grupy.
Gorzowska Grupa Rekonstrukcyjno-Strzelecka. Działamy już od 6 lat. Wzorujemy się na 17. Wielkopolską Brygadę Zmechanizowaną z Międzyrzecza i Wędrzyna. Mamy bliskie kontakty z żołnierzami jako cywile. Część z nas jest też żołnierzami zawodowymi i po prostu w wolnych chwilach zakładamy na siebie sprzęt i ganiamy się różnie po lasach, po wodzie, tak jak teraz chłopaki pojechali sobie na mały patrol. Gdzieś tam zabłądzili, ale miejmy nadzieję, że za chwilę się znajdą i będzie nas znacznie więcej niż tylko dwóch. I jeszcze tylko dodam, że około godziny 20 pokażemy mały pokaz działań, prawdopodobnie tutaj z wykorzystaniem bojowego wozu piechoty, także serdecznie zapraszamy.
Brawo, brawo, ja tylko dodam, Jacek, że naprawdę prosimy bardzo podczas tego pokazu, bo będą naprawdę wybuchy, żeby dzieciaki po prostu nie zbliżały się za bardzo do tego pokazu. Proszę bardzo, kolejna grupa.
Dzień dobry, witam serdecznie. Jesteśmy grupą rekonstrukcji historycznej Frontowiec z Poznania. W dniu dzisiejszym przedstawiamy tutaj przede wszystkim umundurowanie z okresu II wojny światowej, z tych wydarzeń, które tutaj miały miejsce, czyli przekrój jednostek radzieckich, niemieckich i Ludowego Wojska Polskiego, również stanowisko wojsk wielkopolskich, do których też tradycji nawiązujemy. Dziękuję.
Proszę Państwa, tak jak wspomnieli panowie, że jeszcze do nas dojdą osoby, które uczestniczą w tych grupach. Jeszcze raz w imieniu pana burmistrza, pana starosty dziękuję wszystkim Państwu. Spotkamy się troszkę później. Życzę wszystkim udanej zabawy, miłego pobytu. Wczoraj było bardzo owocnie, do późnych godzin, a dzisiaj, proszę Państwa, będziemy prezentować wszystkie pojazdy i Państwa umiejętności podczas trzeciego pikniku militarnego 2014 w Strzalinach. Dziękuję bardzo, proszę Państwa, wielkie brawa.
Dziękuję wszystkim. Proszę Państwa, możemy podchodzić do tych pojazdów. Można kilka słów usłyszeć od właścicieli tych pojazdów. Ja zapraszam wszystkich Państwa do tych pojazdów gąsienicowych. Tam można, proszę Państwa, uczestniczyć w jeździe. Także za chwileczkę będą sprzedawane bilety, tylko 5 zł. Przejażdżka amfibią tą dużą i proszę Państwa BWP-1, obydwa.